Cześć, witam Was. Ja nazywam się TheJopek. To jest mój pierwszy odcinek mojego let's playa z Minecraft. Tak, jak zdążyliście zauważyć, jest to wersja najstarsza Minecrafta, czyli 1.04 alfa. Bardzo lubię tę wersję, dlatego też te odcinki są nagrywane z niej, a może będę chodził do kolejnych, czyli na przykład 1.2.6 alfa będzie już grana. Tak, nie mam Minecrafta Premium. Po prostu mam skin grany. Ja go widzę, inni go nie widzą. Zresztą to tylko single player, ale ja ten skin lubię. Dobrze mi się gra na skinie. Co to taka łupianka? Taka ze stone'a zrobiona i z cobblestone'em. Taka o, tu jakieś rzeczy są, nie wiem, takie główienka. Jeszcze wszystko robiłem na szybko, skrzynkę i tak dalej. A co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku będą góry. Tak, będą góry. Tylko muszę zrobić jedną maluteńką rzecz. Zaznaczyć sobie mój teren, bo jak pójdę tam, nie wiem, czy będę pamiętał. Z dirta do góry może będę pamiętał. Będę pamiętał. Au. Dobra. Zabiorę tylko ze sobą jakieś przyrządy. Pochodnie. Dirta. Chociaż nie mogę sobie wziąć na wszelki wypadek. Wezmę ze sobą deski, łopatę. I zrobię na wszelki wypadek drugi kilof. Tak na wszelki wypadek, jakby coś się stało. Te stare wersje Minecrafta są najlepsze, dlatego że no, wszystko jest takie fajne, takie jasne i no po prostu fajne. Grafika mi się ogólnie w tym podoba. Właśnie, nie mam jeszcze łóżka. A tu są akurat trzy owce. Bić! Od razu umiera. Od razu daje mi tą. O, tą. Jak to się ała nazywa? A, no. No wiecie, to sierść. No wełna. O, aż trzy sypnęła. Skubana. Nie będę cię zabijał, zostawię cię, owieczko. <clears throat> Tak. Czy to nie jest epickie tamta góra? Ta dziura w tamtej górze jest po prostu epicka. Spójrzcie na to. Jeszcze jakby tutaj lawa ściekała. Ale tam to jest epickie. Tak. Tu mam węgiel. Ale nie będę tak daleko się po niego...
Ale to nie w tym odcinku. Chodzi mi o kopalnię, tak. To za dzisiaj zajmuję się górami. Chciałbym na nie popatrzeć. Fuck yeah. Klocek znikąd. Tak po prostu dzisiaj odcinek jest taki może zapoznawczy trochę, może... Ale ten odcinek jest ogólnie związany z górami, tak? Bo miałem ochotę nagrać akurat ten odcinek i miałem ochotę akurat z górą. O, to jest ten odcinek z dziurą. Tu by było się fajnie osiedlić, no bo tutaj... Ale nie, ja już mam swoją łupianę, w której pewnie zostanę. Dobra. Wezmę jakieś mięsko ze sobą. Pach. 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 Skich. Skiń. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Dawaj mi jedzenie. Gdzie jest ta głupia świnia? Zrzucę cię stąd. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Dobra, mam 4 jedzonka. Jeszcze muszę zobaczyć. O, no, dobra. Zjem sobie i uciekam do domu, do mojej łupiany, bo napotkam potwór na swojej drodze. Ktoś pamięta w ogóle, gdzie jest moja łupiana? Dobra. Nie mam pytań. Uj, boję się. Ja mogę grać prawie na każdej wersji Minecrafta, ponieważ mam changer tych. O, tam jest moja łupiana. Changer moich tych, no wiecie, jak to się nazywa. Wersji Minecrafta. Czy tam się coś świeci? Nie, to zachodzi słońce. Wersję Minecrafta właśnie mam. Zmieniacz i korzystam z niego. Więc jeżeli po prostu chcecie, żebym grała na przykład na innej wersji, na przykład na jakiejś tam innej, nowszej, starszej, już od tej nie ma, ale na przykład na nowszej, czy coś w tym stylu. Nie ma problemu, ja mogę w każdej chwili zmienić swoje, wiecie co, swoją wersję Minecrafta. Dobra. 3. Jeszcze stara. Nie pamiętam, czy to tak było, czy tak. Na odwrót, tak. Dobra. Czemu nie mogę stworzyć łóżka? Przepraszam, wytłumaczy mi ktoś? A, chyba na tej wersji nie było łóżka.
Dobra. Oświetlę swoją łupiankę. Tak. Okej. <clears throat> Na tym zakończam swój dzisiejszy odcinek pod tytułem M jak Minecraft. I żegna się z wami TheJopek. Cześć wam wszystkim.